Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Słuchajcie, stała się tragedia, zaraz wam pokażę. Wkurzony jestem na maksa. Tu zobaczcie rybki, to co ostatnio robiliśmy. Płataliśmy. Było 11 dziur. Woda już nie ucieka, rybki są puszczone. Także tutaj jest ok. Zobaczcie, jakie rybki duże. Połatane. Trzy żaby są, ale tu nie widać ich, gdzieś pochowane są. Dobra, idziemy do gołębi zobaczyć. Zaraz wam powiem, co się stało. Tu moje górnolociki. One tutaj siedzą na drzewie, ale one już u mnie latają. Siadają sobie tu na lampkę. O, przeskakują. Oblatane. Zaraz pocztowego wypuścimy. Masakra, jestem tak wkurzony, powiem wam, że... Ach. Dajcie spokój, kurde. No ale nie może być nudy, nie? Pocztowy jest. Macie wodę, macie. Już wam mówię, co się stało. To ta moja para cepelków starych. Samiczka wyskoczyła mi przy karmieniu.
Wyleciała na zewnątrz i dupa, nie? I już nie wróciła. Myślałem, że wróci. Że wróci, a tu niestety tutaj te górnoloty latają, pocztowa lata, ale nie wróciła, nie? Samczyk, one nałożyły jajka i siedzi na tych jajkach. Nie wiem, czy on wysiedzi te jajka, ale no nie chodzi już o te jajka, powiem wam, chodzi po prostu o to, że to była moja najlepsza para, która karmiła mi krótkie gołąbki. I niestety, kurde, wyskoczyła. Myślałem, że wróci, ale ma pustorak w głowie. Nie wróciła. Szkoda, no szkoda, no widzicie, że drzwi się otworzyły i już nie wróciła. Ach, tak to jest. Motylka. Tak? Nie. To rzuć tutaj mama na ten. Dobra. Okej. Tu wejszkopy mają. Miałem właśnie plan taki, żeby od tych wejszkopów przełożyć pod te cepele i nie wiem, czy samczyk sam wysiedzi jajka. Nie wiem. Kurde, mówię wam. Tu już krymeczek jest. Ach, muszę obrączkę mu założyć. Jeden krymeczek. Tu jest ten drugi krymeczek. Ach. Temu już założyłem wczoraj obrączkę. Dzisiaj temu drugiemu założę. Masakra. Tutaj są te felki dwa. Też chyba założyłem wczoraj obrączki. Zobaczcie, już rosną. Nie wiem, czy czarne będą, czy żółte. Chyba znowu będą żółte. Chyba będą żółte.
Także widzicie, kurde, wyskoczyła, no daleko nie odleciała, a myślałem, że wróci, kurde. Tutaj zawróciła. Kurde. Landriery się nałożyły, siedzą, jajka zalężone. Zobaczymy, może jeszcze doleci, ale to już jest drugi dzień. Myślałem, że wczoraj doleci. Tutaj górnoloty są. Jakby gdzieś była blisko, to by zeszła do gołębia, tak? Tak to nic nie ma, nie? A jak nie urok, to się mówi, to jakieś kilka tam młodych po nich jest. No ale to były charakterny gołąbek, to powiem wam, bo one bardzo dobrze mi krótkie karmiły. No ale o, samczyk poleciał, tam zobaczcie, siedzi. Może dajcie znać w komentarzach, czy wysiedzi te jajka sam, czy... Bardzo szkoda, bardzo szkoda. Dostanie jakąś inną samiczkę, no ale... No. A ona była bardzo ładna, rasa. Krymeczki moje się też pieszą, zobaczcie. No zły jestem, zły, powiem wam, zły bardzo. No ale co, nic nie zrobimy, słuchajcie, trzeba żyć dalej. Różki. Dobra, także tyle ode mnie. Jest jak jest. Idziemy. Jeszcze nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi, ale zobaczymy. Ale podejrzewam, że jastrząb albo gdzieś poleciała i koniec. A górnoloty siedzą tutaj. Ona tutaj za tymi drzewami gdzieś poleciała i Zobaczymy. Pogoda ładna. Muszę zaraz tą pocztową wypuścić. I co? Czekamy. Jak wróci, to dam znać. Zobaczymy, co to będzie z tego. Pocztowa chcesz już latać. Zaraz się zapiemy i wypuścimy. Polatasz sobie. O, zerwały się górnoloty. O, jak ładnie latają. Oblatane 4 sztuki. Klepią sobie tutaj ładnie. O, mają tu swój punkt taki, obierają. O, i siedzą. Także dziękujemy za... Ale jeszcze gołąbkom wody. I widzimy się na kolejnych filmikach. Miejmy nadzieję, że samiczka wróci. Pocztowa tu już lata. Pozdrawiamy.